Szósty twój Tour de Pologne. Jakie nastawienie, jakie oczekiwania?
No, w tym roku Tour jest bardzo wymagający, troszkę mniej szans dla sprinterów niż zwykle. No, dla mnie jutro chyba najważniejszy ten pierwszy etap, gdzie będę chciał się pokazać z dobrej strony i, i powalczyć o wygranie tego etapu.
Do tej pory najlepszym wynikiem szósta pozycja to jest coś, co w głowie przyświeca, żeby to poprawić?
Tak, na pewno. No, dla mnie ten Tour jest zawsze wyjątkowy, ścigam się tutaj pośród swoich kibiców. Być może ta presja była zawsze trochę większa i, i dlatego nie było tych lepszych rezultatów, natomiast w tym roku już liczę na, na to, że pokażę się z dużo lepszej strony.
Teraz już nie ma presji, teraz już jest doświadczony, doświadczonym zawodnikiem rozmawiamy.
Tak, doświadczenie, już chyba ten czas, żeby wygrywać. <laughs>
Powiedz, kibice tutaj pięknie zgotowali owację na stojąco. Na pewno robi jeszcze wrażenie to, że pośród tych polskich kibiców na pewno będzie głośniej, na pewno będzie jeszcze większe wsparcie.
Tak, no zawsze ta atmosfera w Polsce jest e, wyjątkowa dla mnie. Przede wszystkim też słychać kibiców po polsku, a nie tylko po angielsku, tak jak e, jestem przyzwyczajony. I, i też gdzieś tam krzyczą moje imię, moją ksywkę na podjazdach, wspierają, więc, e, więc to dodaje sił.
Tego wsparcia na podjazdach na pewno będzie trzeba, bo wiemy, że dużo tych podjazdów. Na pewno żal, że tylko jeden etap stricte sprinterski.
E, na pewno żal, ale być może to wpłynie też na bardziej, e, na więcej emocji podczas wyścigu i, i te etapy będą bardziej nieprzewidywalne.